Przed nami mecz, mam nadzieję, emocjonujący. Oba zespoły są bardzo dobrze przygotowane nie tylko do tego spotkania, ale do całego ligowego sezonu. A zatem zaczynamy. Pytanie, czy zaatakują od razu, czy może spokojnie będą starali się wyczuć przeciwnika. Zobaczymy. Trzeba przyznać, świetnie powstrzymał ten atak. Ładne przejście z wodem. Można powiedzieć, siła złego na jednego. Bramkarz ryzykował solidnego kopniaka, ale pokazał, że odwaga w meczu popłaca. Mocno uderzył bramkarz do przodu. Halil Altintop. Bajramowicz! Przymierzył.
Ach, minimalnie obok. Wspaniałe uderzenie i naprawdę zabrakło tutaj tylko szczęścia.
Ładne zagranie głową. I Kurani. Mocne uderzenie!
Nie ma gola! Ach, taki wspaniały strzał, ledwo obok bramki.
Dobrze głową. Krstajić. Ernst. Bajramowicz. Kevin Kurani.
Wydawało się, że to uderzenie będzie idealne. Pięknie zagrane, trochę zabrakło szczęścia.
Ten chłopak wie, jak grać głową. Och, strata piłki to była znakomita szansa. Bajramowicz. Lincoln. Halil Altintop. Holuje tę... Gol! Szaleństwo na trybunach!
I mamy pierwszy gol w sezonie zdobyty przez tego piłkarza.
A więc mamy pierwszą bramkę tego gracza w tym sezonie, ale myślę, że to nie koniec.
Co teraz? Ach, blisko teraz!
Nie trafił, ale to był niezły strzał, naprawdę niezłe zagranie. Myślę, że dobrze, że się zdecydował.
Dobrze się złożył. Lincoln. Kevin Kurányi teraz. Widać po tym, co... Jest trafienie!
Fantastyczna gra, wspaniały gol. Trener musi być zadowolony ze swoich graczy.
Strzelił drugiego gola. Myślę, że to będzie jego wieczór. Halil Altintop. Powinien dośrodkowywać. Udało się!
Znakomicie znalazł sobie tę pozycję, miał dużo miejsca na oddanie strzału, przymierzył i posłał piłkę do siatki.
Ach, co za piękny gol! Prawdziwa wirtuozeria futbolu. Wspaniałe umiejętności tego piłkarza. Obrońcy dobrze wypełniają swoje zadania. Słabo, wysoko, ponad bramką.
Ja myślę, Darek, że mogą być naprawdę zadowoleni z występu w pierwszej połowie. Stworzyli bardzo wiele okazji i co ważniejsze, potrafili je wykorzystać.
Wiedzą już o sobie znacznie więcej niż na początku meczu. Zobaczymy, co zatem przyniesie nam druga połowa tego spotkania. Lovenkrands. Aż miło patrzeć. Doskonałe panowanie nad piłką. Groźnie! Główkuje i to całkiem nieźle. Kevin Kurányi.
Świetna próba i chyba brak szczęścia.
Ładnie głową. Nic tam nie było. Rafinha. Dobre podanie. Ładnie teraz grają piłką. Rozciągnięta obrona. Bardzo dobrze tam walczył o tę piłkę.
To był naprawdę dobry strzał, a przede wszystkim dobry pomysł.
Użył głowy na boisku i to całkiem dosłownie. Ach, dobra piłka!
Znakomicie grają dzisiaj obrońcy. Naprawdę, to jest najwyższa światowa klasa.
Dobrze zapowiada się ten atak. Kevin Kurányi. I gol, kolejny gol. Grają jak automaty do zdobywania bramek.
Teraz już wiadomo, dlaczego niektórym piłkarzom płaci się tak bajeczne sumy. Proszę zwrócić uwagę, jak on znalazł sobie miejsce, jak się ustawił, jak strzelił. To po prostu świadczy o klasie.
Wspaniały strzał, nie wahał się ani chwili. No, nie mogą odebrać mu piłki. Bezzacelnie, tak, gol! Golasso!
Znakomicie, to jego piąty gol w sezonie. Miejmy nadzieję, że to jeszcze nie wszystko, na co go stać.
A więc jednak brawo, popatrzmy, to jego piąty gol w tym sezonie. Traci obrońca. Dobra piłka. Halil Altintop. Ernst. Jeszcze jeden obrońca i będzie sam na sam z bramkarzem. Zdawało się, że leci w światło bramki, ale jednak obok. Ach, świetna ta główka. Chorągiewka w górze, spalony.
Ta decyzja jest chyba wbrew duchowi gry. Sędzia nie mógł widzieć spalonego, skoro nawet powtórka tego wszystkiego nie wyjaśnia.
Bajramowicz. Lovenkrands. Powinni wykorzystać tę sytuację. Rzut rożny. Bordon. Rafinha. Wynik meczu mówi wszystko o tym spotkaniu. Zwycięstwo pewne, przekonywujące pięć do zera.
Bramkarz był dzisiaj niczym mur. Jemu na pewno należy się najwięcej pochwał z racji wygranej.
Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję Tobie, Włodku. Oddaję głos do studia w Warszawie.